Decydując się sprawdzić męża, lekarka odwołała przyjęcia i pojechała na działkę. Ale gdy tylko zajrzała przez okno, usłyszała rozmowę męża z kochanką. Zasubskrybuj nasz kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Agnieszka wyszła z budynku Instytutu Medycyny Sądowej bez słowa, ale w jej głowie kłębiły się obrazy, których nie dało się wymazać. Kolejny dzień przy stole sekcyjnym zakończony. Kolejne ciało, kolejne niewypowiedziane dramaty zapisane w sinych śladach na szyi, w ranach ciętych i zadanych z zimną precyzją. Jej dłonie wciąż pachniały lateksem i chemią, a umysł nie potrafił przestać odtwarzać tego, co widziała. Praca z martwymi uczy człowieka milczenia, ale też czyni go wyczulonym na każdy fałsz. A ona czuła fałsz. Nie w pracy, w domu. Mieszkanie było ciche, zbyt ciche, jakby każdy dźwięk bał się zakłócić napiętą atmosferę między ścianami. Kiedy przekroczyła próg, zobaczyła Marka w tej samej pozycji co zawsze. Siedział na kanapie, zgarbiony, zapatrzony w telefon. Z daleka wyglądał jak ktoś, kto po prostu odpoczywa, ale Agnieszka znała go zbyt dobrze. Ten wzrok, puste przewijanie ekranu, napięta linia szczęki. To nie był spokój, to była ucieczka. Jak minął dzień? Zapytała, starając się nadać swojemu głosowi lekkości, której nie czuła. Normalnie, mruknął beznamiętnie, nie odrywając wzroku od telefonu. W tym słowie nie było nic. Żadnej troski, żadnego zainteresowania, żadnej odpowiedzi. Jakby rozmawiali nie jako małżeństwo, ale jak para przypadkowych współlokatorów. Agnieszka poczuła, jak coś w niej pęka. Cicho, bez dramatów, jak włosie skalpela w dłoni chirurga, które nagle nie wytrzymuje napięcia. Kiedyś był inny. Marek potrafił godzinami opowiadać o książkach, które go poruszyły, potrafił zasypiać z jej głową na piersi i mówić, że nigdy nie wyobrażał sobie życia bez niej. Teraz milczał. Patrzył przez nią, jakby była meblem, który przestawiłby, gdyby miał siłę. W nocy leżeli obok siebie, ale nie razem. Marek odwrócony plecami, z ramieniem wystającym poza pościel. Agnieszka patrzyła w sufit, czując się jak martwe ciało, które tylko oddycha z przyzwyczajenia. Cisza była zbyt gęsta, zbyt świadoma. Czuła jego obecność, ale jednocześnie jakby zniknął. I nie była pewna, co boli bardziej, jego fizyczna obecność czy duchowa nieobecność.
Rano z kuchni dobiegał dźwięk porcelany. Marek nalewał sobie kawy. Szybko, mechanicznie, bezmyślnie. Agnieszka stanęła w drzwiach i przez dłuższą chwilę po prostu go obserwowała. Każdy jego ruch był nieobecny. Wzrok wbity w coś odległego, ręce nerwowo przesuwające się po filiżance. Marek, zaczęła ostrożnie, bez oskarżeń, ale z drżeniem, którego nie umiała ukryć. Ostatnio jesteś inny, zamyślony, odległy. Może chcesz mi coś powiedzieć? Podniósł wzrok, ale tylko na sekundę. Jego spojrzenie nie dotknęło jej oczu. Nie, po prostu jestem zmęczony, rzucił krótko, niemal z irytacją, jakby pytanie było atakiem. Agnieszka przyjęła odpowiedź, ale nie uwierzyła w nią ani przez chwilę. Widział, że wie. Widział w jej oczach, że już przeczuwa. Ale grał dalej. I ona też postanowiła grać. Nie dla pozoru, ale dla prawdy, której jeszcze nie znała, ale którą już zaczęła ścigać. Kiedy wyszedł, usiadła przy stole i zamknęła oczy. Ich dom, niegdyś pełen śmiechu, zapachu wina i książek rozrzuconych po podłodze, teraz był pustą ramą. Jej ciało było tam, gdzie powinno, ale dusza błądziła, szukając czegoś, co zostało ukryte albo skradzione. Później w pracy nie mogła się skupić. Raport sekcyjny kobiety znaleziona w piwnicy przy alei Jana Pawła II nie przynosił ulgi, tylko frustrację. Wpatrywała się w dokumentację, ale widziała twarz Marka i jego zmieniony głos. I tę pustkę, której nie potrafiła zapełnić. Wieczorem wróciła do mieszkania i zrobiła coś, czego dotąd nigdy nie zrobiła. Wyciągnęła z szafy stary laptop Marka. Ten, o którym mówił, że się zepsuł. Kiedyś ufała mu bezwarunkowo. Dziś ufała tylko faktom. Hasło? Spróbowała kilka dat. Nic. W końcu wpisała Aga 0306. Ich pierwsza randka. Zadziałało. Ekran rozjaśnił się, a jej oczy zatrzymały się na folderze, którego wcześniej nie widziała. MZ21. Kliknęła. Zdjęcia, czat. Nazwa kobiety, której nie znała. Wiadomości, których nie potrafiła przełknąć. Zdania, których nigdy nie usłyszała, choć były tak bardzo znajome. Wszystkie skierowane do kogoś innego. Zamknęła laptopa. Zamknęła oczy. W tej samej chwili usłyszała przekręcany w zamku klucz.
Marek wracał do domu. Agnieszka powoli wstała, jakby coś się w niej wyprostowało, coś dojrzało do działania. Patrzyła w drzwi, które zaraz się otworzą, i wiedziała jedno. To nie był koniec. To był początek. Zaraz po tym, jak drzwi się zamknęły za Markiem, Agnieszka stała jeszcze przez chwilę nieruchomo w ciemnym salonie. Dłońmi obejmowała ramiona, jakby chciała siebie zatrzymać w miejscu, nie pozwolić ciału rozpaść się na kawałki. Wciąż słyszała w głowie te słowa, które przeczytała kilka godzin wcześniej. Słowa, których nie była adresatką, ale które znała zbyt dobrze. Miękkość zdrobnień, czułość w wyznaniach, a zarazem ta okrutna, zdradliwa intymność. Każda litera była jak kolejne ukłucie w skórę. Nie spała, nie jadła. Patrzyła w sufit, potem w ekran telefonu, a potem znowu w sufit, jakby tam miał się pojawić znak. Ale znak już dostała. Miał imię. Katarzyna. Gdy Marek nieświadomy powiedział kilka dni później, że potrzebuje odpoczynku i jedzie sam do domku pod Zakopanem, coś w niej zaskoczyło. Nie był to impuls, była to decyzja, chłodna, wyrachowana i nieodwołalna. Zapakowała tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Jechała daleko za nim, nie pozwalając, by choć raz mignęła mu w lusterku. Nie miała żadnego planu, tylko jedno pragnienie – zobaczyć na własne oczy, usłyszeć, upewnić się, że nie zwariowała, że wszystko, co czuła i podejrzewała, miało swoją straszną, namacalną formę. Domek był stary, z drewnianymi framugami i gankiem porośniętym bluszczem. Krył ich wspomnienia, kiedyś szczęśliwe, dziś złudne. Agnieszka zatrzymała samochód kilkaset metrów dalej, na leśnym poboczu. Szła cicho, niemal bez oddechu, aż znalazła miejsce za krzakiem jałowca, z którego miała widok na wejście. Czekała długo. Kolana bolały od przysiadu, dłonie drżały z napięcia, ale nie ruszyła się nawet o centymetr. Drzwi się otworzyły. Najpierw Marek, znajomy krok, sposób, w jaki zawsze przeczesywał włosy dłonią. Potem ona, Katarzyna. Wysoka, w czarnym płaszczu, z uśmiechem, którego Agnieszka nienawidziła jeszcze zanim go dobrze zobaczyła. Nie było tam żadnej niepewności. Była blisko niego, za blisko. Dobrze w końcu być z tobą bez tej całej gry, powiedziała Katarzyna, a jej głos był jak ostrze, które przecięło ostatnią nitkę nadziei w Agnieszce. Mam dość ukrywania się. To nie takie proste, odpowiedział Marek. Jego głos był cichszy, pęknięty, jakby już sam nie wierzył w to, co mówi. Proste? Katarzyna zrobiła krok w tył. Marek, ty nie jesteś dzieckiem, przecież to trwa miesiącami. Ja nie chcę już być tą drugą. Wiem, ale Aga... Marek spuścił głowę. Ja nie chcę jej zranić. Nie tak.
Agnieszka chciała krzyknąć, wyjść z krzaków, podejść i spojrzeć im obojgu prosto w oczy, ale nie zrobiła tego. Nie poruszyła się. Jej serce waliło jak młot, a jednocześnie wszystko w niej zamarło. Była teraz tylko okiem, świadkiem, tylko tym. Raniąc mnie też się nie boisz? Katarzyna mówiła coraz ostrzej. Co ty w ogóle planujesz? Trzymać mnie tu na marginesie, aż Agnieszka ci pozwoli odejść? Ona... To nie tak prosto, Kasiu. Nasze życie to nie tylko uczucia, to dom, lata, wszystko. Nie da się tego tak po prostu zamknąć. To może chcesz, żebym ja to zrobiła za ciebie? Na twarzy Marka pojawił się strach. Ale nie przed Katarzyną. Przed tym, co sam stworzył. Stał w środku własnego kłamstwa i nie wiedział już, jak z niego wyjść. Agnieszka nie słyszała już reszty rozmowy, nie musiała. Każde zdanie, każda wymiana spojrzeń, każdy gest, to wystarczyło. Miała teraz nie tylko dowody, miała też obraz. I ten obraz był ostateczny. Wracała do samochodu powoli, z dłońmi w kieszeniach, zaciskając pięści tak mocno, że paznokcie wbijały się w skórę. Ale nie bolało. Ból był gdzie indziej, głębiej. W drodze powrotnej nie włączyła radia. Silnik ryczał, a ona patrzyła na drogę, nie zatrzymując się nawet na moment. Wiedziała już, co zrobi, nie było miejsca na litość, nie na tym etapie. On wybrał, a ona też miała wybór. Po powrocie do Warszawy weszła do mieszkania jak cień. Usiadła przy biurku. Obok leżał pendrive, do którego wcześniej skopiowała wszystko z laptopa Marka. Jej palce drżały, gdy go podniosła. Włożyła go do torebki. Nazajutrz miała spotkanie z prokuratorem w sprawie nowej ekspertyzy kryminalistycznej. Miała przekazać materiały dowodowe z innego śledztwa, ale teraz, teraz będzie miała ze sobą coś więcej. Coś, co nie dotyczyło już tylko ciał w prosektorium. To dotyczyło jej i jego, i Katarzyny. Zegar w kuchni przesunął wskazówkę na 3:00 w nocy, gdy Agnieszka podniosła się z krzesła i wyjęła z szuflady kopertę. Włożyła do niej coś jeszcze, list, krótki, napisany ręką, której już nie rozpoznawała jako własnej. Była tam tylko prawda, bez emocji, bez łez. Drzwi mieszkania zatrzasnęły się za nią cicho. Kiedy Agnieszka zamknęła drzwi za sobą tamtej nocy, czuła, że nie ma już odwrotu. Coś się w niej obudziło. Nie była to rozpacz, nie była to słabość. To była czysta, zimna precyzja.
Od tej chwili każde jej działanie było jak krok w szachowej partii, w której znała zakończenie jeszcze zanim poruszyła pierwszą figurę. Nie płakała, nie rozmawiała z nikim. Przez kilka dni znikała wcześniej z pracy, zostawała dłużej w prosektorium, kontrolując każdy ruch, każdy raport, każdy dostęp. Jej koleżanki i koledzy myśleli, że to przez zmęczenie, że może znów przejęła zbyt wiele sekcji, ale nikt nie podejrzewał, co naprawdę planuje. Filip, młody technik laboratoryjny, zdolny, ale cichy. Agnieszka wiedziała, że żyje na granicy. Wiedziała też, że hazard, który go pogrążał, kosztował go już więcej niż tylko spokój ducha. Gdy podeszła do niego w przerwie między badaniami histopatologicznymi, nie musiała wiele mówić. Potrzebuję pomocy, powiedziała cicho, ale zdecydowanie. Technicznej, dyskretnej i dobrze płatnej. Filip spojrzał na nią długo, jakby próbował zrozumieć, czy dobrze słyszy, a potem skinął głową. Pieniądze nie zadawały pytań. Nie chciała, by wiedział zbyt wiele. Jego zadaniem było jedno – dostęp do rejestru niezidentyfikowanych ciał i pomoc w tymczasowym wypożyczeniu jednego z nich. Zabezpieczone, chłodzone, anonimowe. Tyle wystarczyło. Sebastian był trudniejszy. Mężczyzna z naprzeciwka, wiecznie z butelką w dłoni, z oczami, które dawno przestały widzieć coś więcej niż dno kieliszka. Ale miał coś, czego potrzebowała. Brak skrupułów. Wiedziała, jak do niego podejść. Kilka butelek, kilka setek złotych i obietnica, że nic wielkiego się nie stanie. Masz tylko pomóc go przenieść, nie pytać, nie rozmawiać. Po wszystkim znikasz, rzuciła, patrząc mu prosto w oczy. Sebastian roześmiał się nerwowo. Ty to masz jaja, Aga. Dobra, wchodzę. Ale jak coś pójdzie nie tak... Nie pójdzie, ucięła. Zadbam o wszystko i zadbała. Wieczór był jak operacja, czysta logistyka. Wiedziała, o której Marek wróci. Wiedziała, co wypił przed snem. Lek, który wcześniej podała mu dyskretnie w herbacie. Działał szybko. Marek nie zdążył nawet otworzyć ust. Z pomocą Sebastiana przetransportowali ciało do mieszkania. Zadbali o każdy szczegół, pozycję, ułożenie rąk, nawet ubiór. Nie było miejsca na błąd. W świetle lampy czołowej Agnieszka sprawdziła wszystko raz jeszcze. Serce waliło jej w piersi, ale dłonie były pewne, chirurgiczne. Godzinę później Katarzyna pojawiła się w drzwiach. Przyszła zbyt pewna siebie. Jej buty stukały o podłogę z lekkością kobiety, która czuje, że wygrała. Przeszła przez salon, zostawiła torebkę na krześle, nie zauważając ciemnej sylwetki kryjącej się w kącie pokoju.
Agnieszka obserwowała ją z ciszy. Milczenie miało teraz swoją wagę. Katarzyna weszła do sypialni uśmiechnięta, pewna, że Marek już śpi. Pochyliła się nad nim, szepcząc coś czułego, jak do kochanka. Wtedy go dotknęła. Krzyk był ostry, przenikliwy. Katarzyna odskoczyła od łóżka, wpadając na szafkę. Jej oczy rozszerzyły się ze strachu, usta drżały. Co to jest? Co to do cholery jest? Wrzeszczała, chwytając za pościel, jakby mogła z niej wyciągnąć odpowiedź. Z cienia wyłoniła się Agnieszka. Spokojna, opanowana, bez emocji w oczach. Niespodzianki nie są już takie przyjemne, prawda, Katarzyno? Katarzyna zamarła. Zrobiła krok w tył, jakby szukając drogi ucieczki, ale nie było gdzie uciec. Jesteś chora, ty jesteś popieprzona. Jak mogłaś? Jak mogłaś to zrobić? Jak mogłaś ty? Odpowiedziała Agnieszka głosem cichym, ale twardym jak stal. Zabrałaś mi życie. Zabrałaś mi człowieka. Myślałaś, że wszystko ci wolno, że będziesz spać spokojnie, podczas gdy ja umierałam z każdym dniem? Katarzyna płakała. Prawdziwie. Ale Agnieszka nie czuła litości. Nie była tu po to, by wybaczać. Ból, który teraz czujesz, to tylko ułamek tego, co zrobiłaś ze mną. A ja się tylko uczę. Od was. Zostawiła ją tam, w szoku, w strachu. Sama wyszła z mieszkania, zamykając za sobą drzwi, jak po zakończonym dyżurze. Na klatce minęła sąsiadkę, która skinęła jej głową. Agnieszka odpowiedziała uśmiechem, spokojnym, prawdziwym. W windzie wyjęła telefon. Czas na kolejny krok. Ciało wróciło na swoje miejsce w chłodni prosektorium w absolutnej ciszy, tak jak zostało z niej zabrane. Filip, blady i milczący, nie odważył się spojrzeć Agnieszce w oczy, gdy zamykali drzwi metalowej szuflady. Był bliski załamania, ale wiedział, że nic nie powie. Wiedział, że wszedł w grę, której reguł nie do końca rozumiał, ale której nie mógł już opuścić. Agnieszka w białym fartuchu i lateksowych rękawiczkach spojrzała ostatni raz na zakodowaną etykietę z numerem ewidencyjnym. Ręka jej nie drgnęła. Wszystko zostało wykonane z chirurgiczną dokładnością, żadnych śladów, żadnych pytań. Marek obudził się w ogrodzie. Nie pamiętał, jak się tam znalazł. Nie pamiętał twarzy, tylko dłonie, chłodne, kobiece.
I jakiś zapach, nie do końca znajomy, ale budzący coś w podświadomości. Gdy podniósł się z trawy, jego ubranie było zmięte, głowa pulsowała, a serce waliło chaotycznie, jakby ciało próbowało mu powiedzieć, że nie wszystko da się logicznie wyjaśnić. Dom był pusty. Katarzyna zniknęła. Zostawiła kilka ubrań, flakonik perfum i kartkę. Jedno zdanie, bez podpisu. Potrzebuję pomocy. Nie szukaj mnie. Marek usiadł na łóżku w tym samym miejscu, gdzie jeszcze kilka dni wcześniej śnił o nowym życiu. Teraz wszystko to było jak zjawa. Próbował dzwonić do niej, do Agnieszki. Nikt nie odbierał. Kilka dni później usłyszał od wspólnego znajomego, że Katarzyna została przyjęta do prywatnej kliniki psychiatrycznej pod Krakowem. Nie chciała odwiedzin, nie chciała rozmów, zamilkła. Agnieszka już wtedy była w Gdańsku. Oferta z Instytutu Kryminalistyki przyszła niespodziewanie, ale idealnie. Praca przy analizie linii papilarnych, mniej ciał, więcej precyzji, coś innego. Coś, co dawało jej poczucie kontroli bez wchodzenia w emocjonalne bagno przeszłości. Nowe miasto, nowe nazwisko na drzwiach biura, nowe życie. Jej mieszkanie mieściło się na poddaszu starej kamienicy niedaleko Motławy. Wysokie okna, drewniane belki, cisza. Idealna przestrzeń dla kogoś, kto chciał zbudować siebie od nowa, kawałek po kawałku. Czasem siadała na parapecie z kubkiem kawy i obserwowała ludzi przechodzących w dole, pary, dzieci, starców. I myślała, że może jeszcze nie wszystko straciła. Paweł i Lena, jej przyjaciele z czasów studenckich, byli jej łącznikiem z dawnym światem. To przez nich wiedziała, co dzieje się z Markiem. Paweł opowiadał jej przez telefon. On się rozsypał, naprawdę. Prawie nie wychodzi z domu. Siedzi całymi dniami i gapi się w okno. Mówi, że nie potrafi spać, że wszystko spieprzył. Agnieszka słuchała w milczeniu. Nie czuła już gniewu, tylko pustkę. Może litość, ale taką chłodną, pozbawioną emocji. Odpowiadała zawsze to samo. To jego droga, nie moja już. Lena z kolei dzwoniła, by po prostu być blisko. Ich przyjaźń zmieniła się, nabrała nowych barw, głębi. Kiedyś śmiały się z głupot, teraz dzieliły się milczeniem i świadomością, że życie potrafi łamać ludzi po cichu. Lena była z Pawłem. Oboje znaleźli siebie po tym, jak inni ich zawiedli. Agnieszka, choć sama, nie czuła się samotna.
Zaczęła chodzić na zajęcia z ceramiki. Potrzebowała czegoś, co brudzi ręce, co daje kształt. Z gliny mogła tworzyć rzeczy, które były jej. Kruche, ale jej. Pewnego wieczoru, gdy otworzyła okno w sypialni i poczuła zapach soli z morza, pomyślała, że to koniec pewnego etapu. Nie zamknęła przeszłości. Nigdy tego nie planowała. Ale nauczyła się na nią patrzeć bez lęku. Bez pragnienia odwetu, bez pragnienia czegokolwiek. Spojrzała na swoje odbicie w szybie. Jej twarz była inna, nie młodsza, mądrzejsza i silniejsza. Nigdy więcej, pomyślała, nikt nie zmusi mnie, bym się kurczyła, chowała, znikała. Teraz ona wybierała. Wzięła głęboki wdech, potem drugi, a potem sięgnęła po telefon i napisała tylko jedno zdanie. Jestem gotowa.